Wydział Nauk o Ziemi i Gospodarki Przestrzennej Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie kształtuje kompetencje w sposób aktywny, stawiając nacisk na praktyczny aspekt kształcenia. Jako jedyna uczelnia w Polsce prowadzimy studia na kierunku geografia wojskowa i zarządzanie kryzysowe. Studia te kształcą inżynierów współpracujących z administracją rządową, samorządową, różnymi służbami mundurowymi i wojskiem. Program łączy interdyscyplinarną wiedzę i praktykę z zakresu geografii, geologii, zarządzania kryzysowego, zarządzania zasobami ludzkimi, zagadnień dotyczących obronności, psychologii oraz prawa. Studenci uczą się wykrywać geozagrożenia, wykonywać analizy środowiskowe i społeczno-ekonomiczne oraz projektować działania zapewniające bezpieczeństwo. Planujesz zdobyć przyszłościowy zawód? Chcesz mieć dobrze płatną pracę? A może marzysz o tym, by czas studiów był niesamowitą przygodą wypełnioną podróżami, odkrywaniem otaczającego nas świata, poznawaniem ludzi z pasją? Wydział Nauk o Ziemi i Gospodarki Przestrzennej UMCS jest odpowiednim miejscem właśnie dla Ciebie.